No, pierwszy linek wyjechał. No jak to zawsze na takich łowiskach obowiązkiem jest mieć Odkażacz, już mnie Adi tego nauczył, mata, oczywiście tak.
Odkażacz. Podbierak.
Podbierak i haczyki bezzadziorowe, no. Regulamin łowiska Wojsze jest jednoznaczny, więc nieważne, czy jestem sobą, czy nie sobą. <laughs> Tu po prostu jest taki regulamin i trzeba to robić.
I ranki każde na rybie odkażamy.
Tak jest. Powiem wam, piękny linek. Adi wie, jak dbać o ryby. Jeżeli nie będziecie wiedzieli, przyjedziecie na łowisko, on wam wszystko pokaże.
No.
No, to Adi, rybka do wody. Uciekaj, małolat. Leć po dziadzie. O, proszę. Adi to jest specjalista. Opiekuje się tym łowiskiem. Piękne. Więc dba o każdą rybę. Ależ poszedł. No i ładnie. Także pamiętajcie, regulamin łowiska Wojsze trzeba czytać. Bo ja też opierdziel dostałem. Także do zobaczyska, trzymajcie się.